Dzień dobry, proszę Państwa. Ja muszę tylko jeszcze jeden telefon podłączyć. Momencik. <laughs> Momencik. Bo zupełnie o nim zapomniałam. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o odrobaczaniu. Zobaczmy, czy telefon się podłączy. Mam nadzieję, że się podłączy. Czekajcie, zrobimy tak. Już będzie. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o odrobaczaniu i o jego pięciu najczęstszych błędach, które są popełniane podczas odrobaczania. W związku z moimi obserwacjami, w związku z tym, jak przeprowadzałam dla Was kuracje odrobaczające czy oczyszczające. Jeszcze patrzę, jak tutaj można być. O, tutaj słuchajcie, ugryzł mnie komar wczoraj i mam ślad przez cały dzień jeszcze. W ogóle jestem alergikiem na takie ugryzione rzeczy. Jak ugryzie mnie komar tak porządnie, to mam taki 5-centymetrowy spuchnięty czerwony obszar. Dobrze, to chyba będzie ok. Teraz zobaczmy, czy to się odblokowało. Czy? Dobrze. I TikTok. Może tak. Cześć, Aleksandra. Już jeszcze się podłączam. Przepraszam, że tak roboczo jeszcze chwilkę. Zobaczmy, czy to tak działa. Już 6 osób, słuchajcie, na YouTube powinno jakieś mądre rzeczy mówić, a ja to się skupiam na tym, że mi aplikacja nie działa. No dobrze, już może będzie lepiej. Okej. Dobrze, zróbmy jeszcze raz. Proszę Państwa, próbę generalną. Połączono. To już jest bardzo dobra informacja. I jest tak, ponieważ dzisiaj będziemy rozmawiali o tej kuracji odrobaczającej, więc jeżeli macie jakieś pytania w związku z tym, jakieś pytania techniczne, logistyczne, to dawajcie znać. Może tak jest przeznaczenie, słuchajcie, żeby TikTok się nie włączył. Dobrze. Tu jeszcze patrzę. Mentor. Dzień dobry, moja mentorko. Ja i mentoryzm. Słuchajcie, ja to właśnie... <laughs> Zaraz wam coś pokażę, bo taki żart, jak mam taki sucharek. Patrzę jeszcze, czy to się da. Dobra. Słuchajcie, troszkę techniki, człowiek się już naprawdę gubi, a jeszcze jak telefon jest z zeszłej epoki i wolno reaguje, to już w ogóle ciężka sprawa. No dobrze. Myślę, że możemy powoli zaczynać, a zobaczymy dalej, jak to tam wyjdzie. Ups.
Aha, może dlatego. Dobrze. Hop, siup. Cześć, witam Cię tak już oficjalnie z tej strony Joanna z Zielonego Detoksu i słuchajcie, tutaj na Instagramie widać i na Facebooku też, ale pomyślałam, o proszę bardzo, pomyślałam, że jak sobie, właśnie w ogóle jak założyłam tę bluzkę, to się aż przeraziłam, bo nie wiem, skąd się te piersi wzięły, bo ich tu wcześniej nie było, <laughs> ale to, co chciałam powiedzieć, to, że pomyślałam, że jak nie będę miała nic mądrego do powiedzenia, to chociaż biustem będę świecić i wszyscy będą zadowoleni, przynajmniej z tej męskiej części, bo kobiety to chyba za tym nie przepadają, no nie wiem. Dzisiaj w każdym razie będziemy sobie opowiadać o 5 największych błędach związanych z popełnianiem kuracji odrobaczającej. Czemu mówię popełnianiem? Dlatego, że w niektórych kręgach odrobaczanie się jest takim, wiecie, czymś dziwnym zupełnie. Ale skoro my już wiemy, że odrobaczanie pozytywnie wpływa i na cały organizm, i na to, jak się czujemy, i na nasz układ odpornościowy, na poziom energii też zdecydowanie, na to, jak często dzieci nam chorują, im częściej się odrobaczamy i wzmacniamy, tym rzadziej nam chorują. Czekajcie, o, tutaj powoli odpowiadam. Zacznij live. Słuchajcie, jeżeli gdzieś by Wam cięło, to jesteśmy i na Instagramie, i na Facebooku, i na YouTubie, na Zielonym Detoksie, więc możecie zawsze się próbować przenieść na jakieś inne social mediowe rzeczy. To może już do konkretów. Takie największe błędy, które zauważyłam podczas kuracji odrobaczającej, którą prowadziłam przez lat 5 prawdopodobnie i pomagałam Wam się oczyszczać, pomagałam Wam, waszym rodzinom się oczyszczać. Po pierwsze, odrobaczanie odkładacie na później. Dlatego, że zawsze wydaje się Wam, że będzie lepszy czas, będzie mniej imprez rodzinnych, dlatego że nie wiem, może wydaje Wam się, że będzie ciężko z dietą. W każdym razie zauważyłam taki może proces, że uważacie, że później będzie lepiej. O, to ja zrobię sobie to oczyszczanie, nie wiem, tam w następnym miesiącu, bo nie będzie komunii Krysi, a potem w następnym miesiącu jest jakieś wesele, a to zrobię sobie to oczyszczanie w jeszcze kolejnym miesiącu i kolejnym miesiącu i cały czas odkładacie i potem nadchodzi jesień i pojawia się taki problem, że jest już jesień, minęła 3/4 roku, a wy się jeszcze ani razu w tym roku nie odrobaczaliście i nie oczyszczaliście. I teraz wbrew pozorom jest fenomenalny okres na odrobaczanie i oczyszczanie, dlatego że są świeże warzywa i owoce. I one tak pomagają w tej całej kuracji, dlatego że one są przepyszne i nie trzeba się gimnastykować w żaden sposób, jeżeli chodzi o dietę. Tutaj piszę, że się nie może połączyć.
Wstrzymano transmisję na żywo, ponowne łączenie. No dobrze, powinno już być ok. Jest ok. Instagramie, czy mnie widzisz dobrze, słyszysz? Nie zacinam się? Takie rzeczy się tutaj dzieją. Dlatego jeżeli mogłabym doradzić jedną rzecz, to nie odkładać tego na później. Czekajcie, może wyłączę dźwięki. O, tak chyba jest ok. Nie odkładać tego absolutnie na później. Teraz w tym momencie to jest najlepszy moment, żeby takie odrobaczanie zrobić. Dlatego, że w wielu przypadkach, jeżeli ktoś się nigdy nie odrobaczał, to tak naprawdę potrzebuje jednego, dwóch, trzech cykli. I żeby to przeprowadzić w czasie, po prostu potrzebujecie tych miesięcy. Teraz jest czerwiec, fenomenalny okres, żeby latem sobie zaplanować coś takiego. I ja wiem, że jest ciężko, dlatego że wszyscy jesteśmy zmęczeni kwarantanną, wszyscy chcielibyśmy po prostu pochodzić sobie, pojeść dobrze, pojeść lody, ale słuchajcie, lody, na przykład sorbety w trakcie oczyszczania można spokojnie jeść, więc można gdyby troszeczkę nagiąć te takie codzienne rytuały, takie rzeczy, na które mamy ochotę i tą kurację odrobaczającą, oczyszczającą przeprowadzić. Kolejna taka sprawa, która jest związana z tym, co ja postrzegam jako błąd, to jest to, że jeżeli przeprowadzacie to oczyszczanie, odrobaczanie i na przykład zrezygnujecie, będzie taki jeden dzień, tak zwany cheat day, czyli na przykład, nie wiem, zapomnicie wziąć preparatów, będzie jakaś impreza, przyjdą znajomi, zjecie coś z nimi i w tym momencie sobie mówicie, kurczę, no nie, no nie udało się tam, dziecku babcia dała jakieś ciasteczka, to ja już odpuszczam, podejdziemy do tego za miesiąc jeszcze raz na porządnie. I to jest duży błąd. W takiej sytuacji po prostu trzeba uznać, dobra, tu się nie udało, ale w takim razie jeszcze będziemy dalej ciągnąć, dalej się oczyszczać. Tutaj był jeden taki skok w bok, no trudno, jedziemy dalej. Tego podejścia mi u Was bardzo brakuje. Po prostu położyć czapkę na to, co się nie udało, co źle poszło i iść dalej do przodu. Kolejny błąd, który widzę, to jest dużo osób opiera się, jeżeli chodzi o kurację odrobaczające, oczyszczające, na preparatach na alkoholu, jako główny taki środek właśnie oczyszczający. I te nalewki, na przykład z orzecha, są fenomenalne, z piołunu są fenomenalne, ale nie jako główny środek odrobaczający, dlatego że alkohol w każdej ilości, w każdej postaci obciąża wątrobę. I to obciąża do takiego stopnia, że wątroba nie jest w stanie prowadzić funkcji detoksyfikacyjnych, to znaczy, że będzie Ci bardzo ciężko oczyścić się i z pasożytów, i z produktów przemiany metabolizmu, i z metali ciężkich, jeżeli masz obciążoną wątrobę alkoholem. Więc nalewki jak najbardziej, fenomenalna sprawa, ale nie jako główne zioło podczas oczyszczania, dlatego że musisz bardziej wspierać wątrobę niż ją jeszcze dodatkowo obciążać alkoholem. Wątroba jest odpowiedzialna za ponad 500 funkcji, 500 różnych reakcji enzymatycznych w naszym organizmie. Jest naprawdę pracująca na najwyższych obrotach, szczególnie kiedy się oczyszczamy.
Kolejny błąd, który zauważyłam, to jest błąd, w którym bierzecie te zioła odrobaczające, macie już właściwą dietę, ale nie nawadniacie się. Pamiętajcie, że 70% toksyn w naszym organizmie wychodzi, jest rozpuszczonych w wodzie i wychodzi z nas razem z wodą. I tą wodę w naszym organizmie trzeba wymieniać. To znaczy trzeba dbać o to, żeby to nawodnienie było prawidłowe. I bez tego nawodnienia będzie nam naprawdę bardzo, bardzo ciężko i naszemu organizmowi również. I nawadnianie organizmu wspomaga też kuracja enzymami trawiennymi, czyli musi być woda, picie wody, co najmniej 4 duże szklance dziennie. Do tego możecie dodać albo sok z cytryny, albo magiczny proszek, albo jakieś inne rzeczy koralowe, na przykład Coral Mine czy H500, bo mikrohydrynę chyba wycofali. A jeżeli chodzi o enzymy, to mamy enzymy w sklepie, enzymy, czyli ostre nożyczki, które rozcinają długie łańcuchy metaboliczne, długie produkty przemiany materii i pomagają organizmowi to wydalić szybciej, dzięki czemu mniej się męczycie podczas odrobaczania, mniej się męczycie podczas oczyszczania. Jest jeszcze piąty błąd, ale zaposiłkuję się, słuchajcie, listą, żeby sprawdzić, czy o wszystkim Wam powiedziałam. Jeszcze właściwie mam dwa. Często też widzę taką, może taki proces, w którym jest jeszcze taki proces, w którym pokładacie nadzieję w takich bardzo babcinych metodach, które generalnie są super, ale nie są specjalnie skuteczne. Na przykład pestki z dyni, na przykład sok z kiszonej kapusty, na przykład kiszony czosnek. To są fenomenalne metody i warto je zastosować, ale to będzie za mało, jeżeli chcecie zrobić takie porządne odrobaczanie. Super to zrobić taki dodatek do tej kuracji albo jako pierwszą kurację. Wziąć, zakisić czosnek i potem stosować, ja zresztą mam na blogu opisany cały ten proces, i potem stosować tą metodę. Ale żeby następne odrobaczenie było już silniejszymi ziołami, dlatego że te metody tak zwane babcine, czyli te pestki dyni, sok z kiszonej kapusty, zakiszony czosnek, są po prostu zbyt delikatne dla większości pasożytów i zdecydowanie nasz organizm będzie prosił o konkretniejsze kuracje. I mam jeszcze piąty punkt, że podczas oczyszczania i odrobaczania bardzo często głodzimy się, a to wcale nie ma takiej potrzeby i potem jak skończy się odrobaczanie oczyszczaniem, rzucamy się na jedzenie, rzucamy się na słodycze, robimy taki rebound. I też bardzo często jest tak, słuchajcie, że w trakcie oczyszczania ta sylwetka jak gdyby wraca do takiej fajnej i w momencie, kiedy kończycie oczyszczanie, kończycie odrobaczanie, wracacie do starych, złych nawyków żywieniowych i te kilogramy wracają. To jest coś, co jest moją ogromną misją i bardzo chciałabym Was nauczyć tego, że jeżeli wprowadzacie taki właśnie cykl odrobaczanie, wzmacnianie, oczyszczanie, wzmacnianie, żebyście zmienili sobie też nawyki żywieniowe. Tylko zauważcie, bardzo rzadko wrzucam Wam przepisy na pokarmy.
Wyrzuciło nas z TikToka. Przepisy na pokarmy i potrawy. Ja Wam mówię, słuchajcie, bierzcie 70% warzyw, 20% czegoś innego i to jest po prostu tak zdrowe wtedy. Nawet to coś innego to może być czerwone mięcho, ale żeby tych warzyw było naprawdę dużo. Żeby nauczyć Was, w jaki sposób komponować posiłki, a nie żebyście klepali cały czas te same przepisy, bo w pewnym momencie one się naprawdę wszystkim znudzą, a poza tym jedna osoba lubi smak kokosa, druga osoba nie lubi smaku kokosa, już ten przepis jej nie podpasuje, już będzie myślała o zamiennikach. Ja Was uczę reguł, tym, że fajne są potrawy, w których bazą jest kasza, dlatego że kasza zawiera dużo więcej minerałów, dużo więcej witamin, dużo więcej różnych składników niż te podstawowe węgle, które my spożywamy na co dzień, na przykład chleb. O! I to wszystko, jeżeli chodzi o te kwestie związane z odrobaczaniem i oczyszczaniem. Przypomnę jeszcze raz filary odrobaczania. Najpierw wprowadzamy dobre nawodnienie. Wprowadzamy kurację enzymatyczną, jeżeli mamy takie możliwości finansowe i te enzymy możemy sobie zakupić. Potem do tej kuracji dodajemy taki produkt, który będzie działał odrobaczająco, czyli zioła. To może być jakaś mieszanka z orzechem czarnym, to może być nasz parakiller, to może być na przykład kurkuma z takim delikatniejszym odrobaczeniem, oczyszczaniem. To może być Stop Candida czy Candy Stop. To może być jakiś olejek. Tylko pamiętajcie, że jak się odrobaczycie pierwszy raz, to polecam Wam zdecydowanie dużo bardziej mieszanki ziół niż olejków eterycznych przy pierwszym odrobaczaniu. Dlatego, że mają szersze spektrum działania. Olejki są mocne, są silne, są fajne, są skuteczne, ale są bardziej w ten sposób ukierunkowane. Potem dajemy te zioła odrobaczające, potem dajemy odbudowanie mikroflory, czyli probiotyki. Jeżeli macie możliwości finansowe, probiotyki możecie stosować od samego początku kuracji aż do końca. I słuchajcie, i tu się kończy taka kuracja. Idealnie, jeżeli ona by trwała 3 tygodnie, miesiąc, dlatego że bardzo często cykl życiowy pasożytów to około 21 dni, takich popularnych u człowieka. Więc ta miesięczna kuracja byłaby super, ale jeżeli macie na przykład tylko tydzień, to tydzień też już będzie super. To zrobicie sobie tydzień tej kuracji, a potem tydzień wzmacniania. I potem robimy tą kurację probiotyczną, a potem robimy wzmacnianie. Wzmacnianie, czyli bierzemy witaminki, bierzemy minerały, pijemy, nie wiem, czy świeże soki, czy jakieś koktajle. Słuchajcie, teraz jest ciepło, jest fajny sezon na wszystkiego rodzaju koktajle. I zielone, i te niezielone, i warzywne, i owocowe, więc polecam Wam bardzo serdecznie. Mało mówiłam o koktajlach na wiosnę, bo byliśmy wszyscy wychłodzeni, byliśmy zmęczeni pandemią i przy dużej ilości takiego surowego, zimnego jedzenia część osób by się poprzeziębiała, ale teraz mamy lato, jest dużo cieplej i te koktajle już fenomenalnie mogą nam zastępować jakiś posiłek. Dobrze, a teraz jestem otwarta, słuchajcie, na pytania. Jeżeli jeszcze chodzi o to, co się dzieje w Zielonym Detoksie, to do 11, czyli jeszcze 2 dni, macie możliwość pobrania darmowego mini e-booka o chorobach tarczycy. I polecam Wam go bardzo, bardzo serdecznie, bo on nie tyle co mówi o samych chorobach tarczycy, ale o tym, jaką suplementację wprowadzić i jak z tych chorób powolutku wychodzić. Bo z każdej choroby można wyjść, tylko trzeba mieć odpowiednią strategię i przy chorobach tarczycy bardzo ważną rolę odgrywają niedobory Odgrywa tak zwana higiena życia, dlatego że tarczyca jest bardzo związana z systemem hormonalnym całego organizmu, z wyczerpanymi nadnerczami. I w tym e-booku za darmo, który Wy możecie pobrać, ale powstanie go wcale nie było takie darmowe z naszej strony, ale dla Was jest on do pobrania za darmo na sklepie, ukłon w Waszą stronę. Musicie tylko podać swój adres mailowy i słuchajcie, formularz jest taki, jakby się kupowało produkty fizyczne, więc tam wszystkie dane trzeba wpisać. I ten e-book będzie początkował, od 11 będzie do kupienia zestaw zupdate'owanych, czyli uaktualnionych e-booków, które ja popełniłam wcześniej, a mianowicie e-booki o odrobaczaniu, e-book o wzmacnianiu, e-booki z przepisami, e-booki jak oczyszczać, e-book jak oczyszczać wątrobę, e-book właśnie też o tarczycy, taki bardziej rozbudowany niż ten mini e-book i zestaw tych wszystkich uaktualnionych e-booków będzie za 99 zł. Do tego zachęcam Was bardzo, bardzo serdecznie. I to wszystko będzie do kupienia od 11, ale wtedy już nie będzie możliwości pobrania tego darmowego e-booka o tarczycy, więc warto to zrobić już teraz od razu, gdzie na stronie zielonydetox.pl. To jest pierwszy produkt na naszym sklepie, jest to e-book darmowy, do którego bardzo serdecznie Cię zachęcam. Tu jeszcze patrzę na pytania. Ja kupiłam zestaw na odrobaczanie z jakieś 3 miesiące temu i wiecznie to przekładam, Magdalena. Słuchajcie, nawet jeżeli będzie nieidealnie, zacznijcie. Z każdą kuracją oczyszczającą będzie naprawdę lepiej, będzie to po prostu lepsza kuracja, tak? Będziecie też lepiej wiedzieli, jak to przeprowadzić. Czy przy odrobaczaniu wystarczy jedna tabletka Palakiry, czy potrzeba więcej? Pyta się Adamczyk. To zależy. Jeżeli to jest Twoje pierwsze oczyszczanie, to taka tabletka może być wystarczająca, ale warto, żebyś utrzymał też tę strategię, czyli odpowiednie nawadnianie, jeżeli masz możliwości enzymy i koniecznie probiotyki. Słuchajcie, w tym wypadku parakiller i probiotyki to jest takie totalne minimum i plus ta woda do picia. A jeżeli są możliwości finansowe, to jeszcze do tego dodałabym enzymy. Jest też tak, że po parakillerze nic Wam się nie dzieje, czujecie się bardzo dobrze, to z jednej tabletki możecie na przykład zwiększyć do 2 tabletek dziennie albo do 3 tabletek. Więcej bym już raczej nie brała. Asiu, a jeśli kropelki na odrobaczanie plus parakiller, to dawkowanie jak razem? Jeżeli to nie jest Twoje pierwsze oczyszczanie, to możesz spokojnie wziąć takie dawkowanie, które jest u nas na stronie, czyli zielonydetox.pl i tam jest chyba dawkowanie. W menu też masz zakładkę dawkowanie, można spokojnie tam kliknąć i tym dawkowaniem się sugerować, które tam jest. Myślę, że nie trzeba go mocno obniżać. Jeżeli to nie jest Twoje pierwsze oczyszczanie. Jeżeli jest pierwsze oczyszczanie, to pamiętaj, żeby też, słuchajcie, jak pierwszy raz w ogóle bierzecie zioła, to dajcie organizmowi szansę na nie zareagować. Czyli wtedy jednego dnia bierzecie jeden preparat, a drugiego dnia inny preparat i patrzycie, jak organizm na to reaguje. Dopiero trzeciego dnia połączycie oba te preparaty. Dobrze, patrzę teraz na pytania na YouTubie.
Karolina, całkiem na poważnie jesteś moją mentorką Joasiu, od Ciebie zaczęła się moja zdrowa przygoda życia. Słuchajcie, super. Ja w ogóle też uważam tak, że z influencerami, czyli tymi osobami, które widzicie w internetach. A, muszę Wam powiedzieć fajną historię. Jest tak, że oni są jak gdyby na dany okres w życiu, tak? No bo uczycie się od nich, już się tego nauczyliście i możecie iść dalej. Więc jeżeli ktoś ode mnie zaczął swoją przygodę albo miał ze mną fragment swojej przygody, to mi jest zawsze bardzo miło. Słuchajcie, ostatnio byliśmy w ogrodzie botanicznym w Warszawie. Bardzo polecam, chociaż wyjściówki dla dorosłych w weekend kosztują 20 zł, co uważam, że jest mocno za dużo, ale jak jest dziecko szkolne, to z legitką jest dużo taniej. I kwit kwiat, który kwitnie raz na 5 do 10 lat, chyba się Dziwił nazywał, albo Dziwisz. Wrzucałam Wam nazwę na Instastory i on jest w szklarniach. I w ogóle ogród botaniczny jest bardzo fajnie, kwitną magnolie, to już po ptakach, już skończyły kwitnąć, i kwitną rododendrony. Niestety to już jest końcówka, ale jeszcze może ktoś by się załapał, jakby tam poszedł. Już takie, nie takie super świeże i jędrne rododendronowe kwiaty, ale jeszcze kwitną. I ogród botaniczny jest, są dwa. Jest w Powsinie jeden, a drugi jest przy Łazienkach w centrum Warszawy. I ja polecam Wam ten przy Łazienkach teraz, dlatego że właśnie w szklarni kwitł ten niesamowicie egzotyczny kwiat. Co jest ciekawe, on kwitnie naprawdę raz na 5-10 lat i kwitnie tylko przez jeden dzień w nocy. I słuchajcie, takie kolejki się ustawiały i można w ogóle go oglądać, zrobili taką transmisję na żywo, postawili kamerę, żeby można było oglądać, jak on rozkwita. Takie rzeczy. A czemu to było zabawne wyjście? Dlatego, że przy wejściach do szklarni sprawdzano nam bilety i pan tak na mnie patrzy, tak się do mnie uśmiecha. I sobie myślałam, dobra, dobra, ładna laska to się uśmiecha, nie? Co tam? I wracam drogą z powrotem, a pan, pani Joanno? Ja taka, tak, ja panią znam. A skąd? Z internetu. No tak. <laughs> To mi bardzo miło. <laughs> Więc słuchajcie, muszę uważać z jedzeniem słodyczy i chipsów na mieście, bo już normalnie robię się rozpoznawalna. Dobrze. Drugie oczyszczanie. Właśnie w dawkowaniu olejku piszę 3 kropelki, ale nie wiem ile razy dziennie. To ja bym zaczęła od 3 kropelek raz dziennie. Koło południa. Z tym olejkiem. I potem ewentualnie w drugim tygodniu możesz wziąć 2 razy dziennie. Dobrze. Jak będziesz omawiać odrobaczanie, mogłaś wspomnieć coś o odrobaczaniu kobiet karmiących piersią. To jest bardzo trudny temat. Ja mogę Wam powiedzieć, co ja bym robiła, jakbym karmiła piersią. <laughs> Chodzi o to, że ludzie się tego trochę niepotrzebnie boją, dlatego że przez mleko matki faktycznie przechodzi dużo rzeczy, ale tam jest też dużo procesów filtrujących. I jest też tak, że karmienie piersią dla kobiety jest niesamowicie wykańczające i wiadomo, no, idą włosy, często zęby się psują, dużo rzeczy tam się dzieje u kobiety. To jest bardzo męczące i nikt nie potrzebuje na ziemi tak oczyszczania jak kobieta karmiąca albo po karmieniu. Trzeba jej po prostu wspomóc organizm, bo ona ledwo zipie. Już nie mówiąc o tym, że bardzo mało śpi.
I ja bym na przykład, gdybym była kobietą karmiącą, oczyszczałabym się magicznym proszkiem, enzymami, dużo bym brała enzymów, 3-6 dziennie kapsułek, piłabym bardzo dużo wody, starałabym się nie pić kawy i oczyszczałabym się kurkumą. Osobiście bym się oczyszczała kurkumą i oczyszczałabym się też, myślę, że pau d'arco. Nie brałabym parakillera, bo dla mnie byłby za mocny i podczas karmienia piersią nie brałabym też andrografisu i nie brałabym wzmacniania odporności. Ale wszystko inne bym brała. Dobrze. Ale że wy jesteście aktywni, to znaczy, że się może jakoś tak ruszacie detoksowo i oczyszczająco. Mam nadzieję, słuchajcie, bo to jest fajna pora roku właśnie na takie rzeczy. Ktoś pisze, że jest 50+ i moje rady mu nie pomogły. Jakbyś napisał mi, co się dokładnie dzieje, to chętnie podpowiem. Bo słuchajcie, to jest tak też, że pamiętajcie, że nie ma magicznej tabletki. Nie ma tak, że weźmiecie jedną tabletkę i wszystkie problemy się rozwiążą. Bardzo często to musi być połączenie i kuracji ziołowej, i diety. Co powiem o wrotyczu? Wrotycz jest fenomenalny. Ja nie wiem, czy on nie jest zakazany w Polsce aktualnie, ale możecie też go sami zbierać jako zioło. On kwitnie, ma takie żółte koszyczki. Bardzo często jest w ogóle na peryferiach różnych, na jakichś łąkach, przy miejscach przy lesie. Wrotycz działa fajnie, ale też uważajcie, dlatego że zawiera też sporo tego składnika toksycznego. Asiu, ile kosztuje zestaw do odrobaczania? Chcę spróbować pierwszy raz. My mamy faktycznie taki zestaw, w którym jest parakiller, chyba zdrowe jelito i kurkuma bodajże, albo jakiś olejek. Nie wiem, słuchajcie, sprawdźcie na sklepie. Ktoś mnie pyta ogólnie o ceny w naszym sklepie, to ja nie wiem, Excel wie i wystarczy. I faktycznie mamy taki zestaw do oczyszczania, ale jeżeli dla kogoś to jest za dużo i na przykład ma limit do 100 zł, niech kupi dwa produkty. Pierwsze oczyszczanie, które kosztuje chyba 70 czy 80 zł i nasze probiotyki, które kosztują około 30 zł. I to będzie już fenomenalny zestaw na pierwsze odrobaczanie. Do tego drink z liści mięty, kilku jabłek, zielonego ogórka i cytryny. Słuchajcie, i to jest super. Wrotycz i takie naturalne metody, czyli mięta, cytryna, jabłka, to jest fenomenalne. Ale jeżeli chcecie porządnie odrobaczyć, to też musicie sięgnąć po porządniejsze, powiedziałabym, środki i też zachować ten całokształt, czyli tak jak tutaj jest ten wrotycz, jest ten drink nawadniający, ale fajnie było, gdyby było do tego na przykład jeszcze probiotyki. Czyli trzymamy się tego strategii, tak? Nawadnianie, kuracja enzymatyczna, zioła odrobaczające i probiotyki, a potem wzmacnianie. Patrzę, patrzę, słuchajcie, jeszcze na Wasze pytania tu na fejsie i będę powolutku kończyć. Także jeżeli ktoś chciałby się złapać jeszcze na pytania, to zapraszam.
Wiecie, mam dużą pakę zdrowego jelita, kiedy włączyć bardziej do wzmacniania czy odrobaczania. Zdrowe jelito bym dała bardziej do odrobaczania. Ale mamy w sklepie sporo takich produktów, słuchajcie, które mają jak gdyby, można ich użyć na dwójnasób, czyli i do odrobaczania, i do wzmacniania. I spoko, słuchajcie, nalajcie. Dobra, w takim razie już będę kończyć. Jeszcze raz bardzo zachęcam Was do gojenia się blizny. To zależy jeszcze jaka blizna. Dajcie mi znać jaka blizna, jeszcze chwilę poczekam na odpowiedź. Zachęcam jeszcze raz mega do pobrania darmowego e-booka zielonydetox.pl. Pamiętajcie, że ten darmowy e-book o tarczycy, potem będzie rozszerzona wersja do kupienia w pakiecie wszystkich e-booków. Ten pakiet będzie za 99 zł, będzie dostępny za 2 dni i bardzo do tego zachęcam. Tak, ale wtedy już nie będzie dostępny darmowy e-book, więc śmigajcie do sklepu i go pobierzcie. Gojenie się blizny trądzikowej. Słuchajcie, to ja bym z kolagenem tu podziałała. Jak są blizny trądzikowe, to bym z kolagenem podziałała. Dlaczego kawa jest zła? Kawa, jeżeli karmisz piersią, jest o tyle trudna, że kawa sprawia, że szybciej pozbywasz się wody. Przy karmieniu piersią bardzo... Mleko jest wodne, w sensie w mleku jest bardzo dużo wody. Mleko składa się, mleko to jest woda i różne rzeczy, które sprawiają, że są tam składniki do nakarmienia dziecka. I tą wodę skądś trzeba brać. I faktycznie jest tak, nie wiem, czy wy tak macie, ale kawa jest diuretykiem. To znaczy, że jak wypijesz kawę, to musisz niedługo iść i zrobić siusiu, a kawa w ogóle jeszcze wpływa też na perystaltyczne ruchy, więc bardzo często po kawie są też wypróżnienia. Ale wracając jeszcze do kawy w trakcie karmienia piersią. Problem polega na tym, że produkując mleko potrzebujesz bardzo, bardzo dużo wody. Jeżeli pijesz kawę, to ta woda idzie w toalecie, ją zostawiasz, a nie produkowany jest pokarm i wtedy organizm jest cały czas niedowodniony. Mogą pojawiać się bóle głowy, zmęczenie, ospałość. Dlatego powiedziałam, żeby uważać na kawę podczas karmienia piersią. Dobrze. Dobra, już będę kończyć. Buziaki, pa. Ups. Jeszcze, poskaczę sobie.